Cześć, tu Taoczin i witam was w tygodniówce. Tygodniówce, która powinna być nagrana 2 dni temu, ale mi się nie chciało. Wczoraj też mi się nie chciało. Dzisiaj też mi się nie chce, ale nagram. Mało FPS-ów mam. Grę, którą chcę dzisiaj wam przedstawić... Grą, którą chcę dzisiaj wam przedstawić, jest Caster. Caster się pisze. Dla tych, którzy by szukali. Grę zakupiłem przez Steama. Z góry uprzedzam, że szału nie ma. <laughs> Ale szczerze mówiąc, nawet z odstraszającą lekko grafiką, bardzo niedopracowaną <laughs> fabułą i tego typu rzeczami, gra na trochę mnie wciągnęła, szczerze mówiąc, dlatego uznałem, że wam dzisiaj pokażę. Zdążyłem na razie przejść pierwsze to całe i z tego drugiego to niebieskie, co widzicie, to już przeszedłem, ale nie będę nic nowego przechodził, bo te levele tam już zaczynają być trudne, takie jakieś wymyślne. Ja sobie odpalę jakiś tutaj i po prostu spróbuję pobić rekord swój. Przy okazji zarabiając trochę więcej punktów, które w sklepie można wymieniać na itemy. Znaczy na tarcze, na ulepszenie swoich własnych umiejętności. Ja już to mam wszystko na maksa. Tutaj są bronie różnego rodzaju. Tu już trzymam w ogóle na maksa, a tam jeszcze 3 mi zostały tylko trochę. Z każdym dodaniem poziomu cena zwiększa się o dwukrotność, chyba o 2000, nie o dwukrotność. Nie wiem, przejdziemy, zobaczymy. To takie jakąś fajną mapę odpalę. Nie wiem, nie losowo bym wybrał, bo na serio nie pamiętam, którą bym teraz, która by miała największy sens. Niech będzie tam. Nie wiem, tak losowo. Zaraz zobaczycie, na czym ta gra polega. Ojej, nie, wybrałem mapę najgorszą. Ja jej nie chcę tej mapy, nie. Pamiętam ją i mnie bardzo wkurwiła, jak ją grałem. No to patrzcie, traf jak. O, to też jest głupia, bo jest krótka. Ech, no. Jakbym wiedział, które już przeszedłem, które nie, to chociażby to miało sens. Znaczy, jakbym miał część, którą przeszedłem, część, którą nie przeszedłem. O, lepiej, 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 lepiej. Widzicie, jesteśmy takim ludkiem, który może sobie zmieniać rodzaje broni.
Znaczy na początku ma się tylko tą i takie zwykłe działko, które strzela z ręki. A potem po kolei wyrywa się takie oto właśnie kulki. O, właśnie w tym miejscu była ta kulka. Nawet się nie spodziewałem. I akurat w tej kulce była ta broń. Ja już tą broń miałem wcześniej, więc już nie wszystko zrobiłem. To jest jeszcze tego typu. Ten promień bodajże zamraża. To już nie wiem, czy potem jest jeszcze taka, ja to się tak naładuję na maksa. To fajnie można z tym strzelić. W dodatku ciekawa jest fizyka w tej grze, bo można rozwalać ziemię, nie tylko gdzieś powietrze się tym rozwala, tylko też otoczenie wokół siebie. W dodatku fajny motyw jest ze skakaniem. Możemy po prostu wzbić się na najwyższym poziomie tego swojego skoku bardzo w powietrze, po czym wyrżnąć w ziemię i zostawić po sobie dziurę. Ale to tylko na najwyższym poziomie skoku, bo wcześniej to trzeba trochę to nabić. Widzicie w lewym górnym rogu taki pasek biały, który umożliwia maksymalny rozrzut mojego skoku. Tak samo z biegiem. Bo w tym momencie właśnie biegnę, w tempie biega. I na moim to ja już normalnie mogę sobie po ścianach biegać na dowolny punkt, jak chcę i mam wyjebane, czy góra jest wysoka, czy nie. Po prostu biegam. Tutaj jeszcze pokazuję dalej bronię, to mam tego już też się ładuje osobny pasek do tego. Boom! Nagle coś leci i jest prosto w A oczywiście można strzelać po miejscu i wybrać. Taka jakby odbudowa terenu. Potem kolejnym jest taki płynny promień. To chyba szybciej niż od ściany, czy coś w tym stylu. Nie wiem. No i to działko... Lol, to jest zamrażarka? Nie wiedziałem. Widzicie, i zamroziło mnie tym. Ale na czym polega to działko, bo jest moje ulubione? On po prostu namierza cele i zaczyna mnie <laughs> napieprzać milionem pocisków, żeby maksymalnie zniszczyć. Bardzo fajna animacja. O, coś rozwaliłem? Czy coś wylazło? Wow! Ludzie! Bardzo też ciekawie można to rozegrać. Gdzie na przykład tak biegnie, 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 potem zaczyna strzelać. Fajnie, fajnie, fajnie to zostało wymyślone. No gra, może to tak nazwę, ma duże zadatki na jakiś naprawdę zrobię coś fajnego, ale jest lekko niedopracowana według mnie. Mogłaby być lepsza. Chociaż nie jest zła.
Trochę zabawy można. Oczywiście nie na wiele godzin. To nie jest na pewno najnowsza produkcja, ani nic w tym stylu. Wiele godzin nie można przy tym spędzić, ale godzinka, dwie. No ja chyba mam półtorej godziny przegrane, jeszcze pełen nie przegrane. I teraz zaczęły się levele, które są dość denerwujące i zarazem ciekawe. A przy takim możliwym napieprzaniu po górach trudno chyba godzin nad tym nie długo dobrze. Trwają. Ja tam biegam, zapieprzam, jak wyjebane myśliwcy. Ograniczenia mapy są <laughs> oczywiście dość wąskie, no patrzcie, już zaraz koniec mapy. Nie można gdzieś tam pobiec sobie poza. O cholera. O, się zacząłem, się zacząłem. A teraz jeszcze wam pokażę, jak jeszcze może jedną rzecz. Coś tak wybiegniemy. I się nie siedzę w rogu. <laughs> A jak z tego wyjść? Ło, ale mnie wybiło. <laughs> Dobra, to chyba już będzie na tyle. Jeśli chodzi o to, czy da się nagrać tego let's playa, no teoretycznie by się dało, bo gra nie jest jakoś wybitnie trudna, nie wymaga zbytnio jakiejś wybitnej inteligencji dla grającego. Ona po prostu czasami wymaga trochę pomyślenia, bo naprawdę niektóre levele to mnie jakby zgubiły, co trzeba zrobić, nie wiem, trzeba rozwalić jakąś półkę, coś trzeba dopiero... I trochę zręczności, no bo co, biegamy sobie i strzelamy do potworów. Ale szczerze mówiąc, dość bojowo. Oczywiście o, szału nie ma, no ale tak szóstkę spokojnie można dać. O, zarobić za dużo nie zrobiłem, więc nie pokażę wam, jak coś kupię, no ale to nic straconego. Jak sobie grę zakupicie, to sami <laughs> będziecie mogli sobie upgrade'ować wszystko. A co do ceny, ja ją kupiłem na Steamie, bo jest ona dostępna na Steamie za 80 eurocentów. Szczerze mówiąc, kupiłem ją tylko i wyłącznie po to, żeby odblokować sobie możliwość dodawania znajomych na Steamie, jeszcze tam parę bajerów, a nie chciałem kupować jakiejś tam większej gry jeszcze, bo akurat nie miałem kasy.
Może jakąś zakupię w najbliższym czasie. Jakąś lepszą, to nagram z niej let's playa. A jeśli chodzi o mojego Steama, no to tam na razie korzystam z niego i gram sobie w Spiral Knightsów i Team Fortressa 2, które są aktualnie darmowe. No i w Castera też czasami. No i to chyba by było na tyle. Do zobaczenia w następnej tygodniówce, która będzie w przyszłym tygodniu, nie wiem w którym dniu. Może w piątek, może w czwartek, może w sobotę. Nie chce mi się trzymać jednego tego terminu, bo potem się zdarzy, że mam jakiś kiepski dzień i wychodzi jak wychodzi, nie? No więc postaram się nagrać w przyszłym tygodniu też czegoś, już nawet mi ktoś pomysł podesłał, ale to jeszcze się zastanowię, czy na pewno z tego. A jeśli chodzi o dzisiaj, to już by było na tyle. No więc do zobaczenia. Cześć.